Dziś jesteśmy w Muzeum Wsi Lubelskiej, w którym możecie zobaczyć, jak wyglądało życie mieszkańców dawnej wsi oraz prowincjonalnego miasteczka z lat 30. W dniu dzisiejszym muzeum prezentuje obyczaje i tradycje Nocy Świętojańskiej. Noc Świętojańska, sobótka, Noc Kupały. Ludzie od niepamiętnych czasów świętowali nadejście lata. Było to święto miłości, płodności i urodzajnych plonów. Noc Świętojańska celebrowana jest 23 na 24 czerwca i jest chrześcijańską odpowiedzią na pogańską Noc Kupały, która świętowana była w najkrótszą noc w roku. Sobótka natomiast trwała od Wigilii Świętego Jana aż do świętych Piotra i Pawła. Jednakże tradycje tych świąt są bardzo podobne. Noc Świętojańska to święto ognia i wody. Najbardziej znaną tradycją z nim związaną jest wicie i puszczanie wianków na wodę przez panny na wydaniu. Jeżeli wianek wyłowił ukochanej dziewczyny, wróżyło jej to szczęśliwe małżeństwo. Jeżeli wianek odpłynął w dal lub zaplątał się w sitowiu, oznaczało to, że dziewczyna musi jeszcze trochę poczekać. Najgorzej było, jeśli wianek zatonął lub się zapalił. Wtedy płacz młodych dziewcząt było słychać, który niósł się po jeziorze. Wiedziały, że czeka je nieszczęście, staropanieństwo, a nawet przedwczesna śmierć. Do uplecenia wianków używano głównie polnych kwiatów, ale aby nadać im właściwości magiczne, dodawano tam także zioła. Między innymi bylicę, lubczyk, rutę lub hyzop. Puszczanie wianków wzbudzało ogromne emocje, dlatego aby pomóc szczęściu i podzielić się odpowiedzialnością, zdarzało się, że puszczano wianek grupowo. Kilka dziewcząt wiło jeden ogromny wianek, puszczało na wodę i obserwowało, jak odpływa w dal. Dzieliły wtedy wspólny los. W dniu świętego Jana w całej wsi, we wszystkich chatach wygaszano paleniska. Dopiero wieczorem ludzie zbierali się na leśnych polanach lub wzgórzach i tam rozpalano rytualny ogień. Przez ogniska nazywane sobótkami skakali młodzi chłopcy, głównie po to, aby zaimponować dziewczętom. Jednak według tradycji skok był bardzo ważny. Zapewniał zdrowie, szczęście, bogactwo, oczyszczał również z grzechów. Młode, niezamężne dziewczęta śpiewały i tańczyły wokół ogniska. Zdarzało się również, że zakochane pary razem, trzymając się za ręce, skakały przez ogień. Było to wróżbą, która zapewniała im szczęśliwe małżeństwo oraz liczne potomstwo. Do ognia wrzucano także przeróżne zioła, a rośliną szczególnie związaną z nocą świętojańską była bylica, która podobno chroniła przed czarownicami i czarami. Młode dziewczyny robiły z niej paski, którymi oplatały swoje suknie. Zwęglone drewna z ogniska zabierano do domu. Chroniły one przed piorunami, a zakopywane na polu zapewniały urodzaj.
Przed północą zaś wyruszano na poszukiwania kwiatu paproci. Ludzie błądzili po lasach i mokradłach w poszukiwaniu legendarnego, świecącego żółtym, jasnym blaskiem kwiatu. Podobno kwiat paproci swoim blaskiem wskazywał drogę do ukrytego skarbu. Kto go znalazł, do końca życia był szczęśliwy i bogaty, a swojemu znalazcy kwiat zapewniał także, jeśli tylko tego chciał, niewidzialność. Wszyscy mieszkańcy wsi próbowali znaleźć legendarny kwiat paproci, ale nie było to zbyt łatwe. Dostępu do niego broniły straszydła, potwory i strzygi. Woda była bardzo ważnym elementem tego święta. Wierzono, że do dnia świętego Jana nie wolno kąpać się w rzekach, strumieniach ani jeziorach, ponieważ na kąpiących czyhają tam wodniki, topielce i rusałki. Dopiero 24 czerwca po ochrzczeniu przez świętego Jana można było spokojnie wykąpać się i popływać. Podczas sobótki woda nabierała magicznej mocy. Uzdrawiała z chorób, zapewniała urodę i długie, szczęśliwe życie. Ludzie tej nocy kąpali się w rzekach, stawach i jeziorach. Jeżeli we wsi nie było zbiornika wodnego, obmywano się rosą lub kąpano w deszczu, jeśli akurat padał. Powiadano też, że jeżeli Jasio zapłacze, czyli na świętego Jana spadnie deszcz, będzie padało aż do świętej Urszuli. Dziś obyczaje sobótkowe, które dla naszych przodków były niezmiernie ważne, są przeważnie zabawą. Tym bardziej cieszą takie miejsca jak Muzeum Wsi Lubelskiej, gdzie nie tylko możecie zobaczyć stare zabudowania, ale także uczestniczyć w naszych dawnych tradycjach i obyczajach. Koniecznie odwiedźcie Muzeum Wsi Lubelskiej. My z pewnością zrobimy to jeszcze nie raz. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu. Niestety, tym razem Jaś zapłakał, ale mamy nadzieję, że wróżba o niepogodzie się nie sprawdzi. Jeżeli nie, kolejny pogodny dzień czeka nas dopiero po świętej Urszuli.